Witam wszystkich na kanale w części drugiej. Ile wyszło z tych przekaźników samochodowych z dwustu czterdziestu sześciu gramów tego srebra, miedzi, mosiądzu, stali, no i oczywiście plastiku, nie? No to tak, zważymy sobie to, co tutaj wszystko po kolei. To tak, miedzi mamy w takiej ilości sto osiem gramów. Mosiądzu z takiej ilości przekaźniczków samochodowych mamy piętnaście gramów. Część pobielana, część żółta. Stali z takiej ilości to pewnie mało kogo interesuje, ile wychodzi, bo są tani i w ogóle, ale też ważymy. sześćdziesiąt cztery gramy. Teraz plastiku, bo plastik też jest z tego. Kiedyś tam w dziewięćdziesiątych latach były takie przekaźniki, które były w takich stalowych blaszkach ocynkowanych. No ale to są nie te, są te nowsze. Po dwutysięcznym pewnie gdzieś, nie wiem, w dziesiątym roku pewnie. Dobra, stali, e, przepraszam, ty plastiku mamy tyle. Mniej więcej, czyli dwadzieścia dziewięć gramów. A tego co najlepsze, czyli tych styków srebrnych i nawet o dziwo było mało tych z miedzią, tylko praktycznie dziewięćdziesiąt procent było tych Tych po prostu takich całych srebrnych. Już tutaj zważymy na takiej dokładniejszej wadze, co waży do jednej tysięcznej grama. Styczków srebrnych mamy z takiej ilości jeden przecinek sześć grama. I o dziwo, i o dziwo są tylko takie, co, co z miedzią. To są tylko trzy sztuki. No one będą miały mniej więcej pół na pół wagi miedzi i, i srebra, bo, bo miedź ma mniejszą gęstość niż srebro. Czyli nie dwadzieścia pięć procent czy trzydzieści procent będą miały srebra, tylko tak mniej więcej mi się wydaje pół na pół. Jeszcze będzie część trzecia z filmiku tego, z tych przekaźników samochodowych, bo zostaną te styki stopione i określona będzie próba srebra, jaka jest w tych stykach. Na oko to tak wychodzi, że tak no z dziewięćset to będzie próba, ale na oko to na oko. Także będzie część trzecia. Wynik ze spektrometru po stopieniu tych styków. Bez tych trzech styków. Bez tych z miedzią. Te nie będą topione. Tylko będą topione same te, te srebrne. A tych samych srebrnych mamy jeden cztery, prawie cztery grama. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam na część trzecią wkrótce.